Okienko dwunaste polinorkowego kalendarza adwentowego. W tym okienku pojawi się coś, co bardzo, bardzo, ale to bardzo kojarzy się z Norwegią, a przynajmniej z jej północną częścią. Chodzi dokładniej o dni polarne. I z racji tego, że jestem geograficznym głupolem, to mogłabym wam tutaj ładnie pojechać Wikipedią, że to jest fenomenalne zjawisko, które wynika z ruchu obiegowego Ziemi wokół Słońca, ale powiem wam to tak swoimi słowami. To jest po prostu czas, w którym Słońce nie schodzi poniżej linii widnokręgu, czyli jest cały czas na horyzoncie. I ono nawet jeśli chowa się za góry, a zdarza się tak, to gdybyśmy odsunęli tą górę, to ono dalej by tam było, bo po prostu nie zachodzi. I tak jak ze wszystkim, ten czas akurat może się różnić w innych gminach od tego, który jest u nas w okolicy. Muszę wam powiedzieć, że ja obserwuję wiele osób na Instagramie, które mieszkają i relacjonują swoje życie w południowej Norwegii. No i tam też bezsprzecznie da się zaobserwować to zjawisko. Tyle, że no niestety nie da się ukryć, że im dalej na północ, tym dłuższy ten czas, w którym pojawia się właśnie Midnatsol. I tak dla przykładu w okręgu Nordland białe noce można obserwować od dwunastego czerwca do pierwszego lipca. Na przylądku północnym od czternastego maja do dwudziestego dziewiątego lipca, a na biegunie północnym przez całe sześć miesięcy. I teraz będzie ciutko o tym, jak to wygląda w okolicy, w której ja mieszkam. Najłatwiej chyba będzie wziąć pod uwagę to miasto, które znajduje się dwadzieścia parę kilometrów od miejsca, w którym ja mieszkam. I tam pierwszy dzień polarny notowany jest na dwudziestego piątego maja, a ostatni na osiemnastego lipca. I jeśli dobrze liczę, a policzenie trochę mi zajęło, to wychodzi jakieś pięćdziesiąt cztery dni, kiedy mamy słońce dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czyli słońce mamy tu tak dostępne jak na przykład sklep alkoholowy czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę w Polsce. Ono jest cały czas, co wcale nie oznacza, że mamy super ciepło przez cały czas. O nie! I to nie jest tak, że jest ciemno, ciemno, mamy noc polarną i bach, przychodzi dwudziestego piątego maja i robi się dzień. No nie, to wszystko idzie tak trochę stopniowo swoim rytmem i tak naprawdę już od kwietnia tak powoli, delikatnie, bardzo nieśmiale zaczyna robić się jasno i to słońce do nas przychodzi.
Czy mogę powiedzieć, że to jest takie trochę uciążliwe, w sensie te białe noce? No, trochę tak, bo rzadko odczuwa się czas tak, jak się powinno odczuwać, że wiecie, ciemna nocka i powinno się iść spać. Nie ma w tym też totalnie nic dziwnego, jeśli widzi się kogoś, kto kosi trawnik tutaj o pierwszej w nocy w lecie. To też zależy oczywiście od tego, jakich się ma sąsiadów. W przeciwieństwie do długich, białych nocy, to już wszystko w tym krótkim okienku.